Tak musisz.
A kto został wymyty? Pani wymyła?
Dzisiaj
Małgoś, ty się źle ubrałaś na czarno.
Po twaroż... <laughs> Po twarożku.
No, a kto się tak wyciąciał? Fajne, nie?
No nakarm.
No właśnie, jaki fajny.
On ma do wycięcia parę rzeczy. <laughs>
To jest Albercik?
Nie.
Nie. O cholera.
Albercik się chyba wspina po tobie.
Albercik ty nie jesteś, ale to jest Albercik?
Nie. Albercik może śpi jeszcze. Olejek następny.
Nie, no nie ma Albercika, no Albercik po prostu.
Jest tam, śpi jeden.
Śpi Albercik.
A ten jeden co ma takie jakieś dziwne włochy?
Bo one są brudne, posklejane, wiesz, one...
Po twarożku.
Nie, nie, on ma opaskę jakąś.
A kto to śpi?
Nie.
Gdzie? A, bo jest sprzedany.
Albercik, ty, to jest Albercik.
Tu jest Albercik.
Albercik. A który jest sprzedany?
Ten, co ma mopik, ten, co ma sznurek na szyi.
A ma któryś?
No.
Który?
Się pytał.
No, do moich cycków?
Janów. A co?
Gdzie jest?
<laughs>
Schnięty, niewyschnięty, do dziągania dobry.
Jezu, jakie wy kochani jesteście. Gdzie który jesteś?
Chcecie kawy albo czegoś?
Jakieś szczurki.
A oni się byli oglądali?
Co?
Oglądali, już wybrali sobie sami, tak?
No tak, z, kochana, z Piły jechali.
Czy ty? O, ja nie widzę tego sznurka.
A ma tam, ma tam.
A jest, jest. Ty już nie jesteś w rodzinie.
Jest w rodzinie cały czas jeszcze.
A czemu jego wybrali?
No wybrali sobie, spodobał im się, no.
Spodobał się, tak? <laughs> Jakie fajne, no normalnie. Coś pięknego, nie? <laughs> A ty, Albercik, Albercik leje właśnie. Nie, no nie, to nie jest
A po czym go poznajesz?
O, Albercik ma strzałkę taką z tyłu dłuższą.
Albercik.
Masz Albercika z prawej strony, pcha się do ciebie.
A tu jest.
Albercik tu jest, o tu jest Albercik.
No cześć, malutka moja, cześć, cześć.
<laughs>
No są całe posklejane aż...
Albercik, ty, Albercik jak padł, tak nie może się pozbierać.
On nie może podnieść się na, na nogi.
Dlatego szmaty, wiesz, mają, bo to śliskie jest.
No.
No co moja Alutka kochana, to moje dzieci.
Ale cudne, nie? To się rzadko zdarza, bo to zawsze widzisz jeden, dwa, nie? Albo gdzieś jak mam młodego, ale takiego zestawu, no to nie widziałeś przecież w życiu.
No zestaw jest po prostu piękny.
No.
A jeszcze mało tego, to one są po prostu wszystkie, wiesz, tak jak trzeba, nie?
No. No super, ale mają niebieskie oczy, ale one mają niebieskie...
Nie mają wad żadnych.
Słuchaj, to są moje...
Tak, mają stalowo niebieskie.
Ja ci chcę zwrócić uwagę, że my tu gadu gadu, a spodnie, która to taka mądra?
To na pewno Antosia. Antosia na pewno.
A ty zobacz, jak wpierdziela mi spodnie. Ciebie to strach brać.
A to jest moja Alutka.
A Ludzka też jest
Alutka to jest tak, tak.
No, Albercik. Albercik i Alutka. Alutka, ty, Alutka będzie normalnie taka dość sobie ty jest, nie?
Antośka moja, nie Alutka. Antosia jest.
Ty, bardzo ładna i taka
Ładna, nie? Żeby ona nie miała tego, wiesz, przesunięcia, no to niestety jest wada.
to jest wada.
Nie ma brązu do kącika, no.
Jakie przesunięcie?
Z prawej strony nie ma brązu do, do kącika yy, ust, że się tak wyrażę.
Tak?
Pokaż ją.
Ale ona jest cudna, ona ma charakter rewelacyjny, ona jest po prostu...
Ale to jest taka bardzo wada? Taka... Takie to niesprawiedliwe jest, nie? No ale no charakter.
A ona i, i kościec, wiesz, budowę, wszystko ma świetną.
Albercik, ty wiesz co chcesz, ty no to masz wszystko jak trzeba. Normalnie jesteś taki tłusty.
Jestem normalnie obsiana.
Super. Czekaj, ci je postawię na tym, na białym. Na słońcu. No, no. No nie? Zaraz się do czegoś przyczepisz.
No idźcie do ciotki trochę, idźcie.
No to.
Idźcie tam trochę.
Nie, no ty sobie z niej zrób, bo to przecież ja, ty będziesz mi, tobie damy. Jak, jak pan coś przegra, to tobie damy, bo to jej ciotka ci.
To jest moja Adulka.
No.
Czy ktoś dzwonił? Czy mi się wydaje?
Tak.
Tak?
Coś dzwoniło,
Super.
A nie słychać, jak pies nadaje?
no i cuda.
Dajesz, a dasz zbliżenia? Potem popra pooglądamy.
No czekajcie, zejdźcie ze mnie, bo chyba faktycznie coś dzwoniło.
Ty, normalnie słuchaj, czy to za, cały czas ta sama <laughs> racja?
Ja nie wiem.
Ty zobacz, zobacz, Janusz, tego, bo zobacz, jakie agresja.
Nie, to już jest następne. To już jest następne. Antosie masz z tyłu.
Dlatego widzisz, dlatego lubię, o.
Gośka, uważaj, bo Antosie masz z tyłu.
Słuchaj, dlatego stwierdziłam, że Albercik jest najlepszy, bo zobacz, Albercik cię nie gryzie, Albercik
Tak?
No chyba jest najgrubszy, nie?
zawiśnie. On jest, no to jest on, no zobacz. To jest Albercik.
Albercik ma takie troszeczkę dłuższe z tyłu biel za, za kącik, za tym.
No. Albercik się, y, wiesz, położy i ma w dupie, nie? A ta, słuchajcie, zeżre całe spodnie.
Nie, bo zaraz zesika się.
No, no. O matko, jakie wy cudne jesteście.
Już ty ryj.
A potem, słuchaj, z tego możesz na, wycinać zdjęcia?
Mogę, ale też mogę przejść na zdjęcia i zrobić parę zdjęć.
To zrób trochę zdjęć.
Jośle.
To jest Adusia.
Aj!
Aduśka moja piękna.